Co chciałabyś zmienić w życiu młodych ludzi w powiecie łukowskim?
Na pewno chciałabym, żeby mieli większy e, możliwość głosu. Na pewno e, chciałabym, żeby było, ten powiat łukowski był dostosowany do naszej młodzieży, e, która niestety czasami e, zawodzi to, ponieważ dorośli ludzie nie zawsze mogą wczuć się w rolę dzieci. E, Chcielibyśmy na pewno, aby była większa e, i nacisk większy na y, dziewczyny, które dojrzewają i potrzebują tych środków e, przekazu oraz e, osoby, e, które są odpowiedzialne za autobusy, na przykład aby dzieci miały godny dojazd do szkoły, aby mogły e, na czas i w warunkach dobrych dojechać do niej.
Mhm. Okej, e, warto słuchać głosu młodzieży.
Myślę, że tak. My nie chcemy źle ludziom robić na przekór. Chcemy, aby nasza cała Polska czy powiat łukowski, ta nasza narodowość była zgromadzona i była blisko siebie, aby było dobrze na świecie.
Dobra, dzięki.
Dziękuję bardzo.